Cześć Julaśki, witam się z wami w nowym vlogmasie. Dzisiaj ponownie z samochodu, bo przyjechaliśmy właśnie do Warszawy. Ja muszę szybko skoczyć do lekarza, a później zajdziemy jeszcze dosłownie na chwilę do centrum handlowego, bo chcielibyśmy powąchać nowe zapachy. Widziałam, że w Zarze wyszły nowe zapachy we współpracy z Jo Malone i chciałabym jeszcze wejść do Sephory albo do Douglasa, zobaczyć, czy może jakimś szczęśliwym trafem będzie Acqua di Parma, bo też czaję się na jeden zapach. A następnie pójdziemy coś zjeść do naszej ulubionej azjatyckiej restauracji w Warszawie, czyli do Ukim. I jeżeli się uda, to skoczymy jeszcze szybko na ten nowy jarmark świąteczny na placu Defilad i zapraszam Was do spędzenia tygodnia przedświątecznego ze mną. To ten nowy? Skórzany? Ale bardzo delikatny.
Tak, ale fajny.
Fajny, ale taki mega delikatny. Fajne swetry. Takie milusie też w dotyku. Tak wyglądają. Zobaczymy, co to za skład, bo jest naprawdę przyjemny. Aha, to jest 100% plastik, ale ładne. Tak, bo to są te trzy nowe? Nie, wszystkie są nowe.
Ten jest nowy, ten jest nowy i ten wetiver jest nowy.
No to ten zielony fajny. Ten najładniejszy. Jeżeli lubicie jaśminowe zapachy, to ja wam bardzo polecam z Zary jest taki Elegantly Tokyo. On jest unisex. Ja tutaj mam wersję, widzę, że jest jakaś nowa, to jest chyba Elixir i jest bardzo fajny, mocno jaśminowy, więc jeżeli ktoś lubi takie zapachy, to warto sobie przyjść przetestować. Ten ładny.
Szafran
Ładny, bardzo ładny. Teraz powąchaliśmy jeszcze ten pomarańczowy. Ładny, bardzo fajny letniaczek, faktycznie czuć ten zapach pomarańczy. To przejdźmy się jeszcze na damski, zobaczymy, co jest fajnego. Widzę ładny różowy sweter. Bardzo ładny. Ciekawe, co on ma w sobie. Raczej nie będę kupować, bo jakby mój zakupoholizm ostatnio przeszedł sam siebie i zrobiłam naprawdę spore zamówienia na Black Friday, ale głównie kosmetyczne, bo po prostu uzupełniłam sobie braki wszystkiego. Takich rzeczy, wiecie, które po prostu i tak musiałam kupić, więc po prostu czekałam już na ten Black Friday, aż wlecą jakieś promki. Na razie chyba nie planuję wydawać więcej, chociaż wiadomo, jak to z tymi planami bywa. Tutaj kolekcja jakaś taka bardziej świąteczna, sylwestrowa.
Przyszły właśnie nasze zupki i słuchajcie, jeżeli jesteście tak samo jak my, fanami zupy Tomka, to w tym miejscu zjecie absolutnie najlepsze Tomka w Warszawie. My byliśmy 2 razy w Tajlandii i jedliśmy Tomka w Tajlandii, ale żadna nigdzie nie była tak dobra jak ta. To są te figowe, tak? A pokaż mandarynkę. Mandarynka jest pusta. No, jakby nic nie czuję, nie?
No bo jest pusta.
A to te mydła czy tam kremy nie są przypadkiem mandarina?
Jeden i drugi jest fajny, ale ten mandarino jest taki płaski.
Mandarina jest płaskie, ale to też może być kwestia tego, że to jest jednak krem, nie? Let's go, idziemy, bo się spóźnimy. I szybki teleport do domu. Pewnie zastanawiacie się, Julia, co robisz w domu? Przecież miałaś być na jarmarku świątecznym. No niestety, słuchajcie, plan spalił na panewce. Jak tylko przejechaliśmy tamtędy i zobaczyliśmy tą dramatyczną ilość osób i pomyśleliśmy jeszcze o parkowaniu, totalnie nam się odechciało. W zamian za to poszliśmy sobie do kina. Mój mąż, słuchajcie, wyciągnął mnie na film, na który absolutnie nigdy w życiu z własnej woli bym nie poszła. Stwierdził, że koniecznie musimy iść obejrzeć Predatora. Generalnie 90% widowni na sali to byli mężczyźni. Finał finałów, powiem wam, że ten film <laughs> naprawdę mi się podobał. Mam tutaj jeszcze moje mango sticky rice, które wzięłam sobie z Ukim na wynos. To jest mój absolutnie ukochany deser ever. Jak wam się w ogóle podoba nasza choinka? Naszą choinkę generalnie co roku sponsoruje ten sam dostawca, czyli AliExpress. Mam kilka opakowań jeszcze takich bombek szklanych. Kupiłam je gdzieś na Allegro, bo były najtańsze. Słuchajcie, generalnie bombki są tak strasznie drogie. Kiedyś obejrzałam odcinek Wersow, w którym ona była w fabryce bombek. I jak zobaczyłam... Majusia, mógłbyś się tam nie kotłować w tym łóżeczku teraz? Jak zobaczyłam, jaki to jest proces, żeby wyprodukować takie bombki, no to zrozumiałam, skąd ta cena się bierze. Niemniej jednak swoje kupiłam na Allegro, bo było najtaniej. Mam nadzieję, że to mango będzie takie słodziutkie i rozpływające się. Yes.
Już się kameruje?
Tak.
Chcecie wiedzieć, czym pachnie Bad Bunny? To właśnie pachnie jednym z tych dwóch.
Musisz oczy sobie zasłonić. Bliżej pokaż. O tak. I zasłoń sobie oczy.
Kosztuje, no nie mało, no. I świeży zapach, ale bez szału kompletnie.
Znaczy, tu pachnie ładnie.
Tak Bad Bunny pachnie? On ma takie...
No, używa tego zapachu jeszcze jednego. W sumie to używa trzech, bo używa jeszcze perfum The Laytona.
A ja mogę się już z Wami przywitać w moim kąciku kulinarnym. Dzisiaj mój mąż był na wielkich zakupach, więc mamy z czego wybierać i pomyślałam, że zrobimy sobie smażony ryż z kurczakiem w panko. Zaczniemy od ugotowania ryżu. Mamy filety i po prostu zrobię sobie panierkę. Ja akurat mam takie panko i klasycznie usmażymy. Może w airfryerze zrobić.
Kurczaka?
No, w panko. Chyba usmażyć.
Nie no, smażyć, no co ty.
O, no tak. Skąd wziąć dzienną dawkę cholesterolu w żyłach? Słuchajcie, będziemy jutro robić fotki i mam taką pewną koncepcję na te zdjęcia. Ty musisz pomóc, tak? Chciałabym zrobić zdjęcia takie, gdzie wokół mnie będą porozrzucane różne kartki i będę trzymać w rękach coś takiego a la gazetę. Wydrukowałam sobie tutaj już takie kartki. Zrobiłam sobie w Canvie taką a la gazetę. Teraz musimy to posklejać. Kupiłam sobie taki wielki arkusz papieru w Teddy. Myślę, że zrobimy to tak, że właśnie najpierw to przykleję. Odetnę sobie takim nożykiem do tapet. Musiałam kupić klej, bo oczywiście ja nie mam w domu takich rzeczy. Wolałabym tego nie ciąć nożyczkami, bo na bank zrobię to krzywo. <laughs> Żeby nie było, że ja to zrobiłam.
Gdy twoja córka dostała pracę domową z plastyki i musisz jej pomóc.
Nie jestem twoja córką. No nie podołałam. No i nie jestem w tym najlepsza. Myślałam, że właśnie nożem od deski będzie prościej. A się okazuje, że nie. To jest coś taki bardziej techniczny, to tobie to sprawniej pójdzie. Tata, bo ja na jutro muszę rzeżuchę <laughs> przynieść. No ale fajnie?
Fajnie.
No, to tak to się prezentuje, moja skończona gazeta. Oczywiście nie skończyłam jej sama, bo poległam. Jeszcze w sumie jedna misja przede mną, czyli wybranie outfitu. Zaraz będziemy mierzyć i zobaczymy, w co się ubierzemy. Mam jedną koncepcję, ale nie wiem, czy ona wypali. A jeszcze otworzymy sobie kalendarze adwentowe. To jeszcze nie twój, twój za chwilę, dobra?
Najpierw Sephora, dwójeczka, Kosas. Fajnie, nigdy nie miałam nic z Kosas, to jest balsam do ust. A otworzymy sobie to od razu. Tak to się prezentuje. To daje w ogóle jakiś kolor? Mam bardziej różowe usta?
Pytasz się daltonisty, czy masz bardziej różowe usta?
Dwójeczka w Douglasie. Tutaj. O, tu jest coś ciężkiego. Lakier do włosów. Good Hair Day. Nie znam totalnie tej marki, ale spoko, bo taki mały lakier do włosów zawsze się przyda. Dawaj, tata. Dawaj, podjeżdżaj. Majlusio, to dla ciebie teraz. No, ale jaja. Majlusio, to wygląda jak pralinka normalnie. Zapraszam zainteresowanego hopsa. A to z wiórkami kokosowymi masz dzisiaj. Proszę. Dobre. Boże, Majlusio, masz kokosa na nosie. No dobra, słuchajcie, teraz najtrudniejsza rzecz przede mną, czyli wybranie outfitu. Zamówiłam sobie taką marynarkę i na stronie było napisane, oczywiście ona jest wygnieciona, jakby nie patrzmy na to. Na stronie było napisane, że ona jest brązowa. Ja nie wiem, gdzie ona jest brązowa. Z racji tego, że miała być brązowa, to bardzo chciałam założyć do niej te buty. To chyba troszeczkę nie siądzie. Dobra, to jest pierwsza opcja. Tak semi to siedzi, jakby nie podoba mi się w ogóle ta marynarka.
Pasek ci nie pasuje.
No ale nie mam innego paska. A jakby brązowy pasek założyć?
Przede wszystkim to ja muszę wyprasować, bo ona wygląda jak psu zgaga, więc daj skargę, ja wyprasuję.
I tak się prezentuje drugi outfit. On jest już o wiele bardziej w moim klimacie. Nie wiem tylko, jak ten pasek, zaraz się zobaczę. Ale tutaj na stopach mam te szpilki w panterkę. Już nie wiem, czy ta góra mi siedzi tak do końca. Lepiej?
Dużo lepiej.
No a pasek teraz spróbować, czy nie?
Chyba że chcesz styl kowbojski.
Icha, cowboy.
Zobacz, to masz skórę węża na pasku i panterkę na butach.
Ej, ale ogólnie stylówka fajna, jakbym na...
Z jeansami lepiej fituje.
No ale jakbym chciała iść na biznesową kolację, to wyglądam dobrze chyba, co?
Niby z kim miałabyś na biznesową kolację?
No z tobą, bo jesteś moim menadżerem.
Jakby jakoś na koncie nie widzę, żeby za tą gotówkę coś wpływało.
Oj, wszystko w swoim czasie, tak?
Mhm.
Na razie w barterze pracujesz, bo uczysz się dopiero.
Jak odpisuję na zapytania moim klientom.
Dobre. Fajne. Tak, może takie naturalne. Oj tam. My już wróciliśmy po sesji do domu. Mogliście zobaczyć przebitki, jak to wyglądało. Znalazłam naprawdę bardzo fajną dziewczynę, która robi zdjęcia i była na maksa komfortowa atmosfera, także w ogóle się nie krępowałam. Stay tuned, bo niedługo pewnie wlecą i będziecie mogli zobaczyć efekt końcowy. A my otworzymy sobie kalendarze adwentowe. Może zaczniemy od Douglasa. Trójeczka. Rosenthal Organics. Serum z niacynamidem. Kompletnie nie znam tej firmy. Muszę sobie sprawdzić, co to w ogóle jest. Zaraz się okaże, że to jakaś luksusowa marka, a ja jej w ogóle nie znam. Tak wygląda. Ogólnie ja bardzo lubię niacynamid. Niacynamid bardzo fajnie działa na moją skórę. Z Sephora. O kurczę, ale siedzi. Summer Fridays Jetlag Mask. To jest jakaś miniaturka. Słyszałam o tej firmie, ale też słuchajcie, nigdy w życiu nic z niej nie miałam. Taka miniaturka maseczki i jeszcze kalendarz dla Majlusia. Tata, Maja, podaj torbę. Co my tu dzisiaj mamy? Taka gwiazdeczka dzisiaj w kalendarzu dla Majlusia. Majlusio, testujemy. Proszę, trójeczka twoja z kalendarza. Dobre? Smaczne? Chyba fajne, co? Mam wam do pokazania kilka fajnych rzeczy. Viralowa świąteczna pomadka z brokatem. No zobaczcie, jaka śliczna. Ale chciałam wam pokazać tylko, zobaczcie, jak pięknie ona przyszła zapakowana w taką torebeczkę. No czy to nie jest absolutne dzieło sztuki? Dostałam też próbki jakichś zapachów. Takie o, tak się nazywają. Wybaczcie, nie będę tego czytała, żeby nie skaleczyć nazw. O! Pierwsza. Halo? Cześć. Mąż mnie na chwilę wytrącił z równowagi telefonem, ale już otwieramy tą pierwszą. Ta pierwsza to Rose coś tam, coś tam. Ale ładny. Bardzo ładny różany, ale taki elegancki. Słuchajcie, ja jestem fanką różanych zapachów i jestem fanką zapachów od Diora. Wszystkie perfumy z Diora kojarzą mi się właśnie z taką elegancką, zadbaną kobietą. Ten chyba niekoniecznie mi przypadnie do gustu, bo sugeruje, że to będzie taki drzewno-kadzidlany zapach. Ja takich nie lubię. No nie, to nie mój zapach. A druga fajna rzecz to kawa. Jeżeli macie w domu ekspres i szukacie dobrej kawy, to ja mam wam coś do polecenia. Kaszubska palarnia Quedro Coffee. My kupujemy kawę z tej palarni, odkąd mamy ekspres, czyli mniej więcej od 2 lat. Testowaliśmy różne smaki, ale mamy dwa swoje ulubione i to jest właśnie jeden z nich, kaszubski poranek. Ta kawusia jest absolutnie przepyszna, ona nie jest ani kwaśna, ani gorzka. Ja wyczuwam w niej taki lekko orzechowy posmak i na dowód tego, że naprawdę ją lubimy, to pokażę Wam nasze ostatnie zamówienie. Jedna kilogramowa Druga, trzecia i jeszcze pół kilo w prezencie na Black Friday. Więc jeżeli jeszcze nie możecie znaleźć swojej idealnej, to polecam Wam przetestować sobie właśnie tą. Oni mają sporo tych kaw i można je też kupić w mniejszych pojemnościach. My tak zrobiliśmy na samym początku, zamówiliśmy sobie właśnie różne smaki po prostu w małych pojemnościach i testowaliśmy, która nam siedzi najbardziej. No i właśnie ten kaszubski poranek zdecydowanie ten konkurs wygrał. A mój plan na dzisiaj jest taki, że zaraz zbieram się i wychodzę na zajęcia. Mam dzisiaj pilates. A później jak wrócę, czas na psią kąpiel. Starczy dziecku bajkę w pralce puścić i patrzcie, jak grzecznie siedzi. Jak aniołek nagle. Psi Patrol dzisiaj leci w pralce?
Słyszymy się dalej?
Proszę bardzo. Jaki czysty piesek. Taki piękny, wykąpany. Ja w takim troszeczkę roboczym stroju. Mogę też gdzieś być brudna, bo przed chwilą jadłam, ale otwieramy kalendarze adwentowe. Czwóreczka, coś mniejszego chyba. Cooling Water Jelly Tint Milk Makeup. Póki co mam dosyć słabe doświadczenia z tą marką, bo w zeszłym roku w kalendarzu adwentowym był taki mały stick do konturowania i nie polubiłam się za bardzo z tym produktem. Zobaczcie, jak to satysfakcjonująco wygląda. On prawdopodobnie najlepiej sprawdza się na gołą skórę, kiedy nie mamy na sobie makijażu, a ja do tego typu zadań mam już inne produkty, w szczególności mój ukochany Benetint, więc na razie nie otwieram. Zobaczymy po prostu, czy go sobie zostawię, czy pójdzie gdzieś dalej w świat. A my przechodzimy do Douglasa. Patrzcie, jakie mamy duże okienko. Znowu coś z tej samej marki, która była wczoraj. Ja już chyba rozumiem. Jest Rosenthal Organics znowu. Guasza. I prawdopodobnie ta guasza znalazła się tutaj dlatego, że wczoraj mieliśmy serum. Może tamto serum jest do wykonywania masażu, chociaż nie wiem, bo to było serum z niacynamidem, ale z drugiej strony widziałam, że w składzie miało chyba jakiś olejek. O Boże, jaka ona jest malutka! Baby guasza, no w porównaniu do mojej ręki, no to też nie wiem, czy sobie to zostawię, bo ja nie robię masaży twarzy. Może powinnam, ale póki co tego nie robię. I teraz jeszcze najważniejszy kalendarz, czyli kalendarz dla Majlusia. Tak, ty już się nie możesz doczekać, ja wiem. Dzisiaj mamy taką kosteczkę i z tego co widzę tutaj, no już, już. Tutaj są chyba jakieś takie truskawki suszone. Proszę. No, dawaj. Nie chcesz? No dawaj, to chyba szpinakowe, to całkiem zdrowe. A ja na ten moment już chyba się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Buźka, pa!